Witam Was na kanale Veritaserum. Dzisiaj zagłębimy się w fascynującą historię legendarnych kontynentów Mu i Lemurii, ziem, które według różnych przekazów miały istnieć na Pacyfiku i Oceanie Indyjskim, a następnie zatonąć w tajemniczych okolicznościach. Czy są to jedynie mity stworzone przez dziewiętnastowiecznych naukowców i okultystów, jak twierdzi oficjalna nauka, czy może kryje się za nimi głębsza prawda, którą establishment stara się ukryć? Zapraszam do wspólnego poszukiwania odpowiedzi. Historia ludzkości wielokrotnie pokazała, że miejsca uznawane za legendarne ostatecznie okazywały się prawdziwe. Starożytna Troja, opisana przez Homera przez stulecia, uważana była za mit, aż do momentu, gdy Heinrich Schliemann odkopał jej ruiny. Podobnie było z wieloma prekolumbijskimi miastami. Legendy o nich traktowano jako bajki, dopóki nie odnaleziono ich w gęstwinach dżungli. Oficjalna nauka często lekceważy przekazy o zaginionych cywilizacjach, dopóki nie zostanie skonfrontowana z niezbitymi dowodami. Czy podobny los czeka opowieści o kontynentach Mu i Lemurii? Zanim spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie, zastanówmy się, czy w ogóle możliwe jest istnienie zaginionych kontynentów. Okazuje się, że jak najbardziej. Geolodzy potwierdzili istnienie co najmniej dwóch zatopionych mas lądowych – Zelandii oraz Wielkiej Adrii. Zelandia to prawie całkowicie zatopiona masa skorupy kontynentalnej leżąca na wschodzie Australii. Około dziewięćdziesiąt cztery procent jej powierzchni znajduje się pod wodą. Zelandia stopniowo zatonęła około osiemdziesiąt cztery miliony lat temu. Z kolei tak zwana Wielka Adria około stu dwudziestu milionów lat temu zderzyła się z Europą. Rozpadła się na kilka fragmentów, z których część została wypchnięta pod kontynent europejski. Co ciekawe, o Wielkiej Adrii oficjalna nauka przez dekady milczała, aż do niedawna. Obiegowa opinia głosi, że Lemuria miała być zatopionym kontynentem znajdującym się na Oceanie Indyjskim. Oficjalna narracja mówi, że nie istnieją starożytne legendy wspominające o Lemurii, a sama koncepcja została stworzona dopiero w dziewiętnastym wieku. Rzeczywiście, termin Lemuria został po raz pierwszy użyty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku przez brytyjskiego zoologa Philipa Sclatera.
Badając izolację populacji lemurów na Madagaskarze, Sclater był zaskoczony obecnością ich skamieniałości zarówno na tej wyspie, jak i w Indiach, przy jednoczesnym braku śladów w Afryce czy na Bliskim Wschodzie. Zaproponował teorię, że Madagaskar i Indie musiały niegdyś być połączone większym kontynentem, który podzielił się na mniejsze wyspy. Kontynent ten nazwał Lemurią. Koncepcja ta zyskała pewną akceptację w środowisku naukowym tamtych czasów. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku niemiecki darwinista Ernst Haeckel poszedł o krok dalej, sugerując, że Lemuria mogła być kolebką ludzkości. Według jego teorii brak brakujących ogniw między małpami a ludźmi w zapisie kopalnym wynika z faktu, że dowody te spoczywają na dnie oceanu wraz z zatopionym kontynentem. Jednakże to dopiero Helena Bławatska, rosyjska pisarka, okultystka i założycielka Towarzystwa Teozoficznego, uczyniła z Lemurii element szerszej mistycznej doktryny. Według Bławatskiej Lemuria była domem starożytnej rasy, której potomkowie później zamieszkali w Afryce, południowych Indiach i Indiach Wschodnich. Lemurianie mieli być gigantyczną rasą, posiadającą zaawansowane umiejętności psychiczne i duchowe. Bławatska twierdziła, że Lemuria istniała na znacznym obszarze dzisiejszego Oceanu Indyjskiego, obejmując także Australię i część Pacyfiku. Jej ostatnimi pozostałościami miały być Australia, Nowa Gwinea i Madagaskar. Według teozofów kontynent został zniszczony przez serię erupcji wulkanicznych miliony lat temu. Oficjalna nauka całkowicie odrzuciła koncepcję Lemurii w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy ostatecznie zaakceptowano teorię dryfu kontynentów i tektoniki płyt. Według tej teorii wszystkie lądy w pradawnej przeszłości Ziemi tworzyły jeden superkontynent Pangeę. Geolodzy twierdzą, że nie znaleziono żadnej formacji geologicznej pod Oceanem Indyjskim, która mogłaby służyć jako pomost lądowy między kontynentami. Argumentują też, że kontynent nie może zatonąć ani zostać zniszczony w krótkim czasie. Jednak czy jest to cała prawda? Mimo że oficjalnie zaprzecza się istnieniu starożytnych legend o Lemurii, wiele kulturowych przekazów wydaje się zawierać echa zaginionego lądu. Hindusi zachowali relacje o zatopionym mieście Dwaraka, Tamilowie o zatopionej wyspie Kumari Kandam, a wyspy Polinezji pełne są opowieści o odległych lądach, z których przybyli ich przodkowie. Co więcej, badacze zwracają uwagę na niezwykłe podobieństwa między kulturami Oceanu Indyjskiego i Pacyfiku, mimo tysięcy kilometrów oddzielających te regiony. Jak wytłumaczyć tak uderzające zbieżności w stylu architektonicznym, wierzeniach religijnych i kosmologicznych, a nawet języku? Może oficjalna narracja nie dostrzega lub celowo ignoruje subtelnych wskazówek, które razem tworzą większy obraz?
Przejdźmy teraz do innego legendarnego kontynentu, Mu, który według przekazów miał istnieć na Oceanie Spokojnym. Podobnie jak w przypadku Lemurii, oficjalna historia utrzymuje, że nie istnieją starożytne legendy wspominające o Mu, a cała koncepcja to wymysł dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych fantastów. Po raz pierwszy o Mu wspomniał amerykański archeolog Augustus Le Plongeon, który badał prekolumbijskie ruiny w Ameryce Środkowej, szczególnie cywilizację Majów. Le Plongeon twierdził, że przetłumaczył fragmenty Popol Vuh, świętej księgi Majów, które opowiadały o jeszcze starszym kontynencie. Nazwę Mu Le Plongeon zaczerpnął od francuskiego etnografa Charlesa Etienne'a Brasseura de Bourbourg, który w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku próbował przetłumaczyć kodeks madrycki. Brasseur uważał, że słowo, które odczytał jako Mu, odnosiło się do krainy zatopionej przez kataklizm. Początkowo Le Plongeon utożsamiał Mu z Atlantydą, lokując ją na Oceanie Atlantyckim. Jednak to James Churchward w latach dwudziestych dwudziestego wieku rozpropagował ideę Mu jako kontynentu Pacyfiku. W serii książek opisał Mu jako siedzibę zaawansowanej cywilizacji Naacal, która rozkwitła między pięćdziesiąt a dwanaście tysięcy lat temu. Churchward twierdził, że w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, gdy był żołnierzem w Indiach, zaprzyjaźnił się z wysokiej rangi kapłanem świątynnym, który pokazał mu zestaw starożytnych glinianych tabliczek. Tabliczki te miały być zapisane w dawno zaginionym języku Naacal, który potrafiły czytać tylko trzy osoby w Indiach. Według Churchwardem po opanowaniu tego języka odkrył, że tabliczki opisują mu miejsce narodzin ludzkości. Twierdził, że Mu leżało na Pacyfiku, rozpościerając się od Hawajów po wyspę Mangajo i zamieszkiwało je sześćdziesiąt cztery miliony ludzi podzielonych na dziesięć plemion. Co intrygujące, Churchward opierał swoje teorie nie tylko na indyjskich tabliczkach, ale także na odkryciu Williama Nivena, dwóch tysiącach sześciuset tablicach wydobytych w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Azcapotzalco w Meksyku. Tablice te, pokryte nierozpoznanymi symbolami, stały się przedmiotem gorącej debaty. Oficjalne stanowisko naukowe głosi, że tablice Nivena to fałszerstwa stworzone w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Profesor Jeb Card z Uniwersytetu w Miami twierdzi, że materiał, z którego wykonano tablicę, jest zbyt kruchy, by przetrwać dwanaście tysięcy lat pod ziemią. Majolodzy z lat dwudziestych podobno również uznali je za falsyfikaty. Jednak najbardziej intrygujący jest fakt, że tablice te zaginęły podczas próby wysyłki z Meksyku do Stanów Zjednoczonych.
Dlaczego cenne artefakty, nawet jeśli były fałszerstwami, po prostu zniknęły? Czy nie byłyby cennym dowodem na archeologiczne oszustwo? A może zawierały informacje, które nie powinny ujrzeć światła dziennego? Oficjalna nauka twierdzi, że wyspy Oceanu Spokojnego to nie pozostałości zatopionego kontynentu, lecz wierzchołki podwodnych wulkanów. Argumentuje, że kontynent nie może po prostu zatonąć, ponieważ składa się z lżejszych skał sialowych, które unoszą się na cięższych skałach sima, podobnie jak góry lodowe na wodzie. Jednakże, czy na dnie oceanów rzeczywiście nie ma śladów po zaginionych lądach? Profesor geologii morskiej Masaaki Kimura zasugerował, że niektóre podwodne formacje znajdujące się u wybrzeży wyspy Yonaguni w Japonii mogą być w rzeczywistości ruinami cywilizacji Mu. Struktury te, przypominające megalityczne budowle, od dziesięcioleci budzą kontrowersje wśród naukowców. Co więcej, na dnie Pacyfiku odkryto szereg anomalii, które trudno wyjaśnić naturalnymi procesami. Regularne struktury, proste linie i geometryczne kształty zmuszają do zadania pytania, czy to przypadek, czy ślad po inteligentnym zamyśle. Nauka oficjalnie odrzuca możliwość istnienia rozwiniętych cywilizacji na Mu czy Lemurii. Argumentuje, że kontynenty nie mogą zatonąć w ciągu nocy, że nie ma geologicznych śladów takich zdarzeń i że wszystko to jest wytworem fantazji dziewiętnastowiecznych autorów. Jednak, co ciekawe, twórcy teorii o Mu i Lemurii często byli ludźmi o znaczącej pozycji i wykształceniu. James Churchward był inżynierem i wynalazcą, Ernest Haeckel uznanym biologiem, a Helena Bławatska osobą biegle władającą kilkoma językami i posiadającą rozległą wiedzę o światowych religiach. Co więcej, teoria o Mu wzbudziła zainteresowanie nawet u tak znaczących postaci jak Mustafa Kemal Atatürk, założyciel Republiki Tureckiej, który uważał Mu za potencjalną pierwotną ojczyznę Turków. Dlaczego tak wybitne umysły skłaniały się ku teoriom, które dzisiaj są odrzucane jako fantazje? Warto zauważyć, że Graham Hancock, brytyjski pisarz słynący z teorii o zaginionej globalnej cywilizacji sprzed dwunastu tysięcy lat, niemal nie wspomina o Mu i Lemurii w swoich pracach. Zamiast tego koncentruje się na Atlantydzie i relacjach starożytnych kultur. Czy jest to dowód na fikcyjność tych kontynentów? A może Hancock, który stara się zachować naukową wiarygodność, unika tematów, które mogłyby podważyć jego główne teorie? Czy może istnieje inny powód, dla którego nawet badacze alternatywnych historii wolą omijać te konkretne kontynenty? Faktem jest, że w różnych kulturach Oceanii i regionu Oceanu Indyjskiego można znaleźć opowieści o wielkich katastrofach, zatopionych lądach i starożytnych przodkach, przybyłych zza morza. Choć nazwy Mu czy Lemuria mogą nie występować w tych tradycjach, to zasadnicze elementy opowieści wydają się zadziwiająco zbieżne. Czy możliwe, że nazwanie tych kontynentów to dziewiętnastowieczny dodatek do znacznie starszych przekazów? Czy zachodni badacze mogli po prostu nadać nowe imiona fenomenom, które lokalne kultury opisywały od tysiącleci? Historia ludzkości jest pełna białych plam i nierozwiązanych zagadek. Oficjalna nauka często niechętnie przyznaje, jak mało wiemy o naszej własnej przeszłości. Dotyczy to szczególnie okresów sprzed wynalezienia pisma, ery, którą archeologowie i historycy próbują rekonstruować na podstawie fragmentarycznych dowodów materialnych. Jeśli na Pacyfiku czy Oceanie Indyjskim rzeczywiście istniały rozwinięte cywilizacje, które doświadczyły katastrofalnego końca, czy moglibyśmy dziś znaleźć niepodważalne dowody ich istnienia? Czy tysiące lat erozji, aktywności sejsmicznej i geologicznych przemian nie zatarłoby większości śladów? Co więcej, jeśli te cywilizacje istniały, ale ich upadek nastąpił stopniowo, a nie w wyniku nagłej katastrofy, populacje mogły migrować, rozpraszać się i z czasem tracić pamięć o swojej pierwotnej ojczyźnie, zachowując jedynie fragmentaryczne mity i legendy, które dzisiejsi naukowcy mogą zbyt pochopnie odrzucać jako fantazję. Podsumowując, oficjalna nauka twierdzi, że Mu i Lemuria to mity stworzone w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, bez żadnego oparcia w starożytnych przekazach. Twierdzą, że geologia nie dopuszcza możliwości nagłego zatonięcia kontynentów, a brak dowodów archeologicznych świadczy przeciwko istnieniu zaawansowanych cywilizacji w tak odległej przeszłości. Jednakże, jak pokazuje historia nauki, to, co niemożliwe i mityczne w jednym pokoleniu, może okazać się udowodnionym faktem w następnym. Troja, liczne zaginione miasta prekolumbijskie, a nawet zatopione kontynenty jak Zelandia i Wielka Adria, wszystkie przeszły drogę od mitów do uznanych faktów. Czy Mu i Lemuria podążą tą samą ścieżką, czy na dnie oceanów spoczywają dowody, których jeszcze nie odkryliśmy? Czy w starożytnych tekstach kryją się wskazówki, których znaczenia jeszcze nie pojęliśmy? Może zamiast całkowicie odrzucać te opowieści jako wytwór fantazji, powinniśmy potraktować je jako punkt wyjścia do głębszych badań, z otwartym umysłem, ale też z naukowym rygorem, bo prawdziwa nauka nie polega na dogmatycznym trzymaniu się ustalonych prawd, lecz na nieustannym zadawaniu pytań i poszukiwaniu odpowiedzi, nawet jeśli prowadzą one w nieoczekiwane miejsca. Dziękuję za uwagę. Jeśli temat Was zaintrygował, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o legendach Mu i Lemurii. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, włączyć dzwonka powiadomień i zostawić kciuka w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.